Witam, siemanko, z tej strony Przemek, elektromechanika samochodowa. Co tutaj mamy? Dzisiejszy odcinek będzie taki króciutki. To mamy zderzaczek tutaj od Hyundai'a i20. Proszę bardzo, może ja przekręcę sobie tę kamerkę tak? Nie, jednak tak. Zderzak był porysowany i to tak, bym powiedział, bardzo porysowany. Z każdej strony praktycznie. Przepraszam za światło i, że tak powiem, nagranie tego, tak, no bo to też nie wiem, czy uchwycimy, ponieważ jest to tylko zwykły telefon, ale zderzak został do zera zeszlifowany, stary lakier, wyrównane wszystkie powierzchnie. Proszę, jak można uchwycić ładnie. W miejscach, gdzie wymagał naprawy, został on naprawiony, było to gdzieś tutaj głównie. Teraz nie ma. O, był pęknięty, nie ma tego. To zostało naprawione. Wszystko rogi, wszystko musi być idealnie domalowane. Wiadomo, gdzieś jakiś pyłek pewnie wpadnie, ale to później wytniemy podczas podejścia do polerowania. No i co? No i tyle. No. Jakoś mam nadzieję, że jutro uda się nam go już uzbroić, no bo jak widać nie ma halogenów, nie ma atrapy jednej, drugiej. A chcemy jak najszybciej też klientowi oddać ten samochód, bo po prostu mamy w kolejce kolejne samochody, które czekają na głowicę, rozrząd, konserwację, no różne tego typu rzeczy. No i jeszcze dzisiaj scholowaliśmy Mazdę najprawdopodobniej na uszczelkę pod głowicą, także roboty jest kupę, a robimy... O proszę, jak to pięknie wyszło. To jest oczywiście zderzak do Hyundai'a, którego wcześniej lakierowałem i też prawdopodobnie jest filmik. No ale chciałem pokazać, jak to wygląda. To sobie schnie. Tam w oddali stoi taki kaloryferek, ale to on tylko stoi. A my się tu dogrzewamy po prostu nagrzewnicami, tak? No i <laughs> powiem szczerze, że wygląda to, bym powiedział, bardzo ładnie, bardzo apetycznie. Tak? Wszystko oczywiście jest dolakierowane, nie ma miejsca, które byłoby opuszczone bądź, że tak powiem, cieniej, grubiej. Wszystko musi być na jak najwyższym poziomie. Proszę bardzo. Tak widać, ale może widać ten połysk. To oczywiście będzie jeszcze wyglądało coraz lepiej, po prostu jak to przytniemy papierkiem i spolerujemy, tak? No, ale na razie myślę, że jest ok. No i co, jeżeli by ktoś chciał po prostu skorzystać z naszych usług, no to jak najbardziej zapraszam do kontaktu 696 697 992. No i tak jak mówiłem już wcześniej, polecamy się.
No jeżeli komuś się to podobało, no to wiadomo, prosimy o łapkę do góry, zasubskrybować ten kanał, tak żeby po prostu może kiedyś po prostu ktoś to wykorzysta ten materiał w jakiś tam sposób, będzie się coś tam wzorował. Zapewne są lepsi fachowcy, nie mówię tutaj, że nie, bo nie można tak mówić, bo trzeba szanować każdego, no ale uważam, że usługi, które wykonujemy, są na jak najwyższym poziomie, czy to dotyczy elektroniki samochodowej, mechaniki, mechatroniki, czy też lakiernictwa, czy też blacharstwa nawet bym powiedział, oraz różnych modyfikacji samochodów, przeróbek tam po samochody terenowe, aż do samochodów na tor, które jeżdżą. Także takimi rzeczami też się zajmujemy. No i tyle, no co. Czekamy na większą <laughs> ilość polubień, subskrypcji i zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam wszystkich oglądających, śmiejących się, podchodzących poważnie. Także do zobaczenia, hej.